Co tam masz, chłopie? Ten drut pewnie. Czy nie?
Nie.
Bo tutaj blisko nam ta łopata wtedy wylazła. A ty masz co? Kopaczka. Wow! Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Moi drodzy, kolejny wypad w Kuźni Raciborskiej w lasach tutaj w Rudzie. I proszę was, pełno ludzi jest, naprawdę jest pełno ludzi. I jesteśmy w miejscu, w którym rozbił się ten samolot. I będziemy szli w tamtą stronę taką gromadą, tyralierą, żeby, no cel jest taki, żeby znaleźć jakieś fragmenty po tym samolocie gdzieś tam dalej, które będą wskazywały na to, że gdzieś tam zaczął uderzać w te drzewa, a tutaj już spoczął w tym lesie, w tym runie i tutaj są te fragmenty. A co będę mógł trafić z mojej listy? To samo co w poprzednim odcinku, czyli wszystko oprócz złotego hamera i meteorytu pułtuskiego. Oby w końcu się coś trafiło. Słuchajcie, pierwszy mój sygnał, a raczej w zasadzie drugi, taka oranina leśna. Widać, że tu była gospodarka leśna ewidentnie przejechana. Pierwszy sygnał żelazny, zobaczcie, piękny grot. Nie wiem, czy to jest z jakiegoś małego szczepu, z jakiegoś pilu, może nie wiem. Natomiast ewidentnie to jest coś pięknego, coś starego, nie? Piękna rzecz. Taki brzydki fragment lasu tu jest, że bardzo dużo folii aluminiowej takiej wychodzi. Potopionej, znaczy potopionej, Boże. Po prostu z jakichś kurde bułek, nie wiadomo czego. Leśnicy tu chyba żorli i wyrzucali, albo kto inny, grzybiorze wszyscy. Coś ludzie, którzy tu łazili. Tu jest jakieś takie skrzyżowanie, ja się tu pokręcę chwilę. Zobaczę, czy jakieś monety nie wyłażą, bo ewidentnie się tutaj to krosuje. I chyba najprościej przez las tędy jest przejść. Pierwszy sygnał trochę wyższy, natomiast jest głęboko, więc podkopiemy to, zobaczymy, co to jest. Sygnał się wyklarował po kopnięciu, jest 90, więc będzie to raczej coś fajnego. Mocny sygnał, może być moneta, a może być też aluminium. I jest aluminium. Drugi taki kawałek aluminium, który tu już poleżał jakiś spory kawał czasu, ładnie się utlenił. Zapamiętam sobie to miejsce i oznaczę je, bo być może tutaj się zaczęło to rozwalać, tu gdzieś o jakieś drzewa, które 100 lat temu były i to są z jakichś skadłuba jakieś kawałki. Zobaczcie, moi drodzy, jest monetka! Tak jak mówiłem, tak jest. I co to jest?
10 rajśfenoli. Tam wychodzi to aluminium. Tu mi wyszła moneta. A teraz tu mi wyszło coś takiego. I to też jest jakiś fest stare. Mam wrażenie po korozji. Ewidentnie widać, że to nie jest świeżyzna. Teraz mi taki dziabążek wyszedł. I chyba to jest kolcok, który w coś przywalił. Aż wyszedł ołów w środku. Się pozbył tego płaszcza. Chociaż może jakiś inny dżingiel. Piszcie w komentarzach. Szukamy też w lesie kamieni. Ale szczypowica tam idzie. Ale szczypowica, ale już poszła. Jakiś numerów ewentualnie na kamulach. Ale tego obróciłem i nie widać nic. Spocznij se, chłopie. Dziki przedostają się na drugą stronę. No tam <laughs> udało się jednemu, to inni nagle bardziej odważni zeszli z górki. <laughs> No, a tutaj mamy ten kanał cystersów, więc może znowu jakieś monety wyjdą, cokolwiek. Ale gonimy tam hopów dalej, bo oni już dawno temu przeszli kilkunastu i dołączamy do stada po prostu. Idę razem tam przełazić z nimi. Kopiąc tą dziurę zauważyłem jakieś coś dziwnego. No nie no, strzał. <laughs> No to mamy grot z jakiejś włóczni, a teraz mamy strzałę całą. No normalnie Robin chudł, bo mało jadł. O kurde, pęk. Tak się podekscytował, że aż się rozerwał. No nic, ale widzicie, jakie piękne, wielkie grzyby. Co tam Tomasz masz?
Nie, to blachę, ale cholera.
Podkowy kawałek, panie. No, miej wyobraźni trochę.
Ja za mała trochę, panie.
<laughs> A ja tutaj mam od biednego gołąba PL FCI PL. Numer jest taki.
To nie jest gołąb samolotu.
Może jakiś ten gołębiarz jest na kanale, ogląda to. Kajemójgołąb.pl. Weszliśmy na pole, znaczy pole, Boże, na ten pas przeciwpożarowy. I piękny, przepiękny sygnalik. I mamy widelca jakiegoś niemiaszka. Tomasz tam łazi. A ja mam tu teraz wypukaną łuskę szczeloną. Bardzo ładną. Ale to jest chyba... Czekajcie. A nie widzę. SRP 57S. Bardzo długo nic mi nie wychodziło. Teraz wlazłem w ogóle w inny las i...
Przepiękny sygnał. 72, nie będzie to folia aluminiowa, której jest tutaj pełno, tylko będzie to coś innego, no miejmy nadzieję. Chyba coś widzę, ale i tak sobie kopnę to jeszcze łopatą, bo to jest bardzo płytko. I oby wyszło coś fajnego. Zobaczmy. Wyjeżdż jeszcze w dole. Coś małego. Łuseczka. No niestety. Niestety łuseczka. Albo stety. Patrzcie, kogo w lesie namierzyłem. Zobaczcie. O, do czegoś się maszyna dokopała. Możesz się przywitać, saper.
Dzień dobry.
Dzień dobry, co tam masz? Co tam masz, chłopie? Ten drut pewnie. Czy nie?
Nie.
Bo tutaj blisko nam ta łopata wtedy wylazła. A ty masz co? Kopaczka. Ło kurde! Mam na żywo! Mam na żywo! <laughs> Ło! To jest Co to jest?
Nie, nie, nie. No właśnie. Nie wiem, jaki to jest.
Ja cię chrzanie! <laughs>
Ale jest rozebrany, czyli będzie więcej. <laughs>
Będzie więcej! O kurde! No.
Wow!
Super saper, gratulacje! Super saper! Super saper!
Super! <laughs>
<laughs> O cię chrzania!
No właśnie.
<laughs> A jednak mam wyczucie, kiedy włączyć kamerę, no.
Ale trzeba reszty poszukać. Ale on jest rozbierany i pytanie, czy to nie jest z załogi.
Da?
Jak, znaczy to na pierwszy, nie wiem, czy to jest pierwsza wojna. Czekaj, sprawdzimy, czy jest reszta. Czekaj.
Sprawdź, sprawdź.
Jest reszta, jest.
No to będzie na żywo kopane, no. No.
Pistolet.
Ja. Kop, będziemy mieli ku potomności. No, saper. Ty to żeś jest maszyna jednak, no. <laughs> Ledwo, że kamerę włączył, już karabiny wyciąga.
Ja myślałem, że to te jakieś śmieci, druty.
<laughs> Ta.
Czekaj.
Pinpointerem?
No, nie chcę tego zniszczyć, bo to wiesz, to jest takie pomóg. A nie, to coś za płytko.
No ale
No, patrz ty, jakbym się wcześniej do tego dokopał.
No ta, a tyle tu tego drutu jest, że to jest szok, nie?
No bo nie, to tu na całości jest ten drut.
No co, masakra po prostu, nie? Wykopiemy, się włączymy. Słuchaj, coś jeszcze?
No druty, pełno drutów.
Jak chcecie wiedzieć więcej odnośnie tej broni, którą saper znalazł, to zapraszam serdecznie na jego kanał, bo na pewno on tam skrupulatnie tą broń opisze i zidentyfikuje. A ja w międzyczasie wylazłem na taką drogę w tym lesie i trafiłem na półpodkowy. Szukam jakichś takich teraz większych rzeczy. Natomiast no, monetki też to jakieś na pewno będą na tym pasie, więc... Nie wiem, czy słyszycie, pewnie tylko słyszycie jęk mojego detektora.
Ale przyjechała tam telewizja i kręcą materiał z saperem, więc i tam z chłopakami, także możecie sobie obejrzeć też pewnie w jakimś teleekspresie albo czymś tam, bo o tym jest głośno ogólnie. A ja tutaj się kręcę, nie chcę tam wchodzić w kadr i znalazłem coś takiego. I mnie to zastanawia. Co to mogło być? Znowu wylazłem na taki ten pas przeciwpożarowy i tutaj teraz drobnicy poszukam, bo przez chwilę tam szukałem, ale nie znalazłem nic fajnego. Tych większych rzeczy gdzieś tam w tej ściółce takiej pooranej też całej. Szukamy! Piękna rzecz. Mianowicie łuska, ale nie byle jaka. O kurde, jaka mała. Co to jest? A to jest jakaś myśliwska. Winchester. Fajna taka malutka. Słuchajcie, wyszła moneta. Strasznie gruba, taka duża. Ale nie, to nie będzie. Co to jest?
Nie jeszcze jest srebro?
Złotówka. <laughs> 49 miedziana. No, <laughs> chyba. Jeszcze ją wyczyszczę i... Ta, widać złotówę. Się ślizga jak nie wiem, no.
No, było tak.
Ale no, kurde, heartbreaker. Kolejna dziura i bardzo płytko coś takiego mi wyszło i to wygląda jak kawałek jakiegoś scyzoryka. Jakoś tak. Stary nóż, tak czy inaczej. Fajne. Wóz TVP. A tu proszę. Gwiazdor. <laughs> Co gwiazda wykopała? Jakie jest twoje przypuszczenie? Mówi...
No, w obecnym momencie?
No.
No widzisz, że jest jakieś mocowanie.
Jest jakieś mocowanie.
Tak, i powiem...
Czy to było coś od czegoś?
Nie no, jesteśmy w rowie. W rowie przy drodze i uważam, że warto tu poszukać. Jak ściągali te elementy tego samolotu, to gdzieś musieli ładować.
Bo
Może w tym tu był rów głębszy. Widzisz, no coś jest ewidentnie. Jest tego tutaj więcej.
szukamy dalej.
Szukamy dalej.
Jutro?
Takie przedmioty tu cały czas wychodzą. Popalone aluminium, jakieś popalone, nie wiem, ołowiane też elementy są. Może z jakichś akumulatorów, nie wiadomo z czego.
No mieli, ta.
No i tego jest pełno. Chowamy. Podsumowanie w workach, ja?
No na miarę GPS-a, ale mogę...
No już, kurde. Już się robi komercha, słuchaj. Już nie. <laughs> Słuchajcie, dwa fenole.
Masz fajny kranik taki.
Kranik.
No.
I tutaj są wszędzie elementy tego samolotu teraz. Tylko co oni w tym kraniku, w tym samolocie, co oni...
O, tutaj masz taki ładny rurkę.
Rurkę, ja? A ta rurka do czego służyła? Jakiś... Ja myślałem, że ty jesteś, wiesz, człowiekiem, który się zna tutaj na temacie, a ty mówisz mi rurka, no.
Oczywiście, że tak.
<laughs>
Ruła!
No, ale jest średniowiecze jeszcze jedno i szukamy go cały czas.
Ruła! A, jest średniowiecze.
Tu jest ten karabin, znaczy pistolet od sapera.
Tak, karabin.
Była tu teraz telewizja, tak jak widzieliście, tam pokazywałem wam, ale ja sobie polazłem na bok, bo...
Szukali, mówią, gdzie jest saper? Odyn.
No widzisz, ty mnie zawsze mylisz, no.
Odyn.
Dobra, znajdziemy ten, to się włączę, bo tak to tu są jakieś, o, od akumulatora, takie blachy ołowiane.
No. No gdzieś tutaj musi być.
Dobra, zaraz, zaraz znajdziemy.
To jest.
Tu jest?
No.
O kurde, już takie coś.
Bo to zaparowało.
Zaraz sapera zaatakuje, co to może być.
Na pewno do samolotu.
A zresztą jest tutaj saperz.
O, masz.
Są tutaj wszyscy. Co tu masz fajnego?
Bezpiecznie.
Bezpiecznik kolejny.
Nie, nie, to jest ten jeden, bo...
A to jest, a nie z baterii?
Nie, no nie, no zobacz.
Aha.
To i masz, zobacz.
Co to?
Kabel.
Kabelki.
Ładowarka pewnie od telefonu z 919.
No to. Saper, co tam masz fajnego? Do czego żeś się dokopał?
Do miejsca.
Co to? Jak myślisz?
Tu masz ten, fragmenty drewniane samolotu.
O, proszę bardzo.
Się uchowały w jednym miejscu.
A to co myślisz, co to jest?
Kopaczka.
Kopaczka? To kop.
Proszę bardzo.
Kop kopaczką. Tomasz tu jeszcze cały czas kopie, my już czekamy na transport. I ja, złoto z samolotu i wychodzi tutaj pełno elementów takich właśnie o takich, o.
Złota z samolotu.
Nic ciekawego. Ale no, jest to chyba zaworki, są zaworki, jakiś tam jeden zaworek jest.
Zaworek mi daj.
Może go wydobędę. Może, a jest tutaj. No, coś takiego, proszę bardzo. No ale no, fragmenty są po prostu samolotu i
To masz fajną rurkę.